Do you feel the vibes?
Cześć, siemanko, z tej strony i witam was na moim kanale, a dzisiaj kontynuujemy, jak zwykle, ten sam świat, bo Beta mi pisał, że nie mogę nagrywać tysiąc światów, a właśnie chciałem nagrać jedną mapkę z jeden szesnaście. Ale jak już mówi, to dobrze, ale jeżeli widzowie będą chcieli coś innego, to zrobię coś innego. No i w dzisiejszym filmie pamiętacie, co mamy zrobić. Yy, rozszerzyć ten budynek, co ja gadam, mie mie mieszkanie i zrobić sobie piwnicę, a więc dobra. Więc rozszerzamy, musimy zdobyć najpierw te piaskowce. Może z tego wytnę, bo po co mi ta fontanna? No. Czy tam coś źle zrobiłem? I tutaj będzie może ta piwnica. A wiecie, po co mi ta piwnica? Po to, aby na przykład, że jak, nie wiem, jak będzie jakieś pioruny albo jakiś, nie wiem, pożar, jakaś, jakiś Herobrine, robimy piwniczkę. Piwnicę. Już mi się język troszkę plącze, ale dobra. No właśnie ja z tych drabiny wziąłem z tej jeszcze jeden. To tak mi się wydaje, że będzie chyba idealnie. No i tu możemy już kopać. No, na serio? Aha, spoko. I dobrze, że ja mam tutaj... Świetnie. Jak ja będę kopać piasek zwykły, to będzie to kilof. A jak ten piaskowiec, to łopata. Dobra. To będzie jakiejś takiej wielkości. Ja się nie wiem, jak to wielkie mogę zbudować, ale dobra, już nieważne. W sumie po co ja to... Się marnuję kilofa, zobaczcie, ile ja mam na pasku. No przecież to jest nie, nienormalne. No. Robi, zrobimy piwnicę, może ja to przyspieszę, więc elo.
Dobra, widzowie, chyba już. Tylko tutaj zakleję i zobaczę. Co? Pyskowy piesy. Aha, dobra. Ja mam ponad stak tego piachu. Co, o co tu chodzi? E, dobra, potrzebuję jeszcze pochodni i właśnie. Jak... Muszę tu się podbudować. Tu jest drabina i fajnie. Tutaj się zacznie od tego momentu. Tu będzie ta klapa, tylko właśnie muszę sobie przypomnieć, jak się robi te klapy. Więc tutaj tak, pyk, pyk. Dobra, i to wszystko. Za dużo tej drabiny nie zużyłem, ale dobra, już nieważne. I to będzie nasza piwniczka. Tam się osiedlimy, ale do... O, tu jest noc, więc się prześpię. A, Bethesda, Bethesda ciągle tam chce, abym spalił, więc teraz pójdziemy spalić. Jeśli uwielbiacie, uwielbiacie takie filmy, proszę bardzo, nagrywam to dla was. A drewno mam, więc jest fajnie, super. Dobra, i tu jest ten crafting i to się robiło tak, bo ja właśnie tak myślałem, że to się robi tak tylko na trzy, a to trzeba na sześć. No i jest klapa fajna. Właśnie nie tak to chciałem, kurczę. A! Okej. O, i teraz jest fajna klapa. Jezus Maria. Okej, no i mamy tą piwnicę. W kolejnym odcinku tutaj coś zrobimy w tej piwnicy, jeszcze nie wiem dokładnie co, pomyślę. No i idziemy spalić, tylko właśnie potrzebuję więcej tego żelaza i krzemienia, więc zrobię cięcie i pójdę po krzemień, bo żelaza mam sporo dosyć. Pięć, jak widzicie, no. Więc pójdę tylko zdobyć krzemień i zaraz się widzimy. Okej, widzowie, ja już mam to krz- krzemień. Właśnie tutaj jest, jest to właśnie takie na wyczerpaniu, więc żebyśmy również tego nie zużyli, to po prostu wezmę to na zapas. I będzie lepiej. No i teraz pójdziemy spalić. Okej, widzowie, y, trochę mi się przyspieszyło. Kurczę. Blade. Ała, ja umieram. Pomocy. E, Mam nadzieję, że tutaj nie będzie... Co to było? I że tutaj nie będzie tych. Ze sztandarem, bo ja ich nienawidzę, bo będę mieć omena, tam jest wioska, a ja w niej przecież mieszkam, więc... No. Mam nadzieję, że tak... Chodźmy powolutku z mieczem. Oż nie. No wiedziałem, wiedziałem, po prostu wiedziałem. Standard.
Nienawidzę tego ze sztandara. A bo w sumie godzinę będziemy czekać za wioską. I wtedy może nam to minie. No niestety. Szkurcze! A jedno serduszko! Przysięgam! Kiedyś zabiję! Mm, run, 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 run! Sorry, że tak się drze, ale widzicie chyba już ile mam życia. Już nie muszę mówić. Jest! Jest! Nie trafisz mnie, głupku jeden! Stąd myjemy, bo oni tam idą. Na zbliżeniu widzicie, kurczę blade? A, wy ślepy jesteś. Mogłem tego nie mówić, bądź ślepy. O, patrz. O Boże, o Boże, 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 nie Boże. Przepraszam, sorry! Ała! No mi mam tego głupiego omena. A w sumie, ej, nie wiem, czy jest takie coś. Ej, a może zdobędziemy mleko? Jest to możliwe. A kurczę, ja nie mam tego żelaza. No będzie trochę słabiutko. Więc jednak chyba będę musiał przeczekać tę godzinkę. Więc będziemy teraz nagrywać trochę z dalej od wioski. Bo ja nie lubię tego omena, przecież mi się nie chce walczyć z nimi. A w sumie zrobię to dla widzów. Nie, bo wieśniaki znów powyginają. Kurczę. Jezus! Jak się przestraszyłem, to kot. No i zrobić to... O, ładny zachodzik. Możecie sobie zrobić screena i... <laughs> Nie no, żart. Godzinę ja nie mam zamiar czekać. Więc może nie wiem, czy zrobić to, czy nie. <laughs> Dobra. Miałem podpalić, a jednak chyba nie podpa- a w sumie pod... podpalę. Podpalę, bo jeśli nie mam, jeśli nie chcę iść do wioski, to proszę bardzo, idę. Aha, chcecie umierać. Tutaj powinien być golem chyba, nie? A szkoda! Ała. Po co ja mówię ała, jeśli go ja jeszcze nie walnął? Co? No ja poważny, ile ty chcę? Znaczy... Czemu? Nie! Muszę się oddalić, bo tyle tych mobów, że ja zaraz zwariuję. A osadniki są w ogóle ślepe. A ci jakoś mnie widzą sto metrów na godzinę, co ja paplam? Sorry! A ja muszę wiać, ja muszę wiać. Kurczę, no ile ich jest? Już jakaś przesada.
W następnym odcinku już nie będę mieć omena, bo ja z godzinę chętnie poczekam. Zostawcie mnie, no. Szty. Zabiję cię! Matko, ile tych... No nie, muszę się przespać, ale tego omena! Dobra, chyba skończymy sobie odcinek, bo widać, że świetnie się bawię. Nie no, żart. Ja jeszcze spróbuję coś nagrać. A teraz mam głupiego omena. Ile jeszcze? dziewięćdziesiąt pięć. Ponad godzinę muszę czekać. Halo? Czy jest tu kto? Może mi ktoś podać mleko? Bo mi się nie chce szukać żelaza i krowy. A ten co to jest? Lawa! Ej, widzowie! Chyba właśnie będziemy mieli nether. Następny, w kolejnym, jeszcze kolejnym odcinku możliwe, że nam się uda zrobić nether. No mamy krzesiwo, wystarczy tylko lawę, wodę, a tego jest sporo. Więc może ten nether może będzie trochę dalej od tej wioski. I żeby też pigmeny nie zagrażały życiu. No. Chyba to będzie koniec dzisiejszego odcinka, bo widać, że słabo się dzieje, słabo. Nie pójdę sobie tam, nie pójdę sobie nie wiem gdzie, w jeszcze inną wioskę. A już miałem plan na dzisiejszy odcinek, a teraz jakiś głupi omen. Zły omen, świetnie. dziewięćdziesiąt cztery minuty. Czy ktoś mi może pomóc i podać mi to głupie mleko? Czy ja mam teraz iść do kopalni? Kolejne trzy godziny tam spędzić. W sumie nie godziny, tylko właśnie za godzinę ponad. Ja się minie ten omen. Enderman. Nagramy to. Nagramy, widzowie. Enderman, widzowie, Enderman. Enderman! Chodzia! Enderman! Enderman! A ja chciałem właśnie poopowiadać też taką historię, że jest szary, szaro-zielony Enderman. Że jak się go raz spotka, to on będzie mnie szpiegować. A ja w to nie wierzę, bo nie ma tych Endermanów, bo jest tylko... Kurczę! Zaraz zginę. The fuck? Zabiłem? Noż, chodź tu, chodź. Chodź, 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 chodź. Jest, zabiłem. Jest po pełra, pełra, e, prerła. Pff, już mi się pi- plącze język, jak ja tak wali, w, w, walę ich tym, z tego miecza. Dobra, będziemy kończyć, bo na pewno jest już na takie dwadzieścia trzydzieści minut. No, także ten. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Chcecie więcej takich filmów, piszcie w komentarzach. Ja będę trochę szybciej mówić. Zostawcie subskrypcję. <laughs> Zapiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej podobnych filmów. No, więc cześć i papa.
Pain.